Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie. Za minutę odjedzie, już go nie dogonię. W tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką. Czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Tak zostałem na stacji na drugim peronie. Błagam się pośród ludzi i w marzeniach tonę. Już powoli skręca mnie, coś się ze mną dzieje. Już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę. Wszystko we mnie minęło, wymarło, błagam się, nie dbale. Nagle patrzę, co za cud, błysnął we mnie płomień i znów na stacji stoisz ty na drugim peronie. Yo, yo. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie. Za minutę odjedzie, już go nie dogonię. W tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką. Czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Tak zostałem na stacji na drugim peronie. Błagam się pośród ludzi i w marzeniach tonę. Już powoli skręca mnie, coś się ze mną dzieje. Już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę. Wszystko we mnie minęło, wymarło, błagam się, nie dbale. Nagle patrzę, co za cud, błysnął we mnie płomień i znów na stacji stoisz ty na drugim peronie. Yo, yo. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie. Za minutę odjedzie, już go nie dogonię. W tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką. Czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Tak zostałem na stacji na drugim peronie. Błagam się pośród ludzi i w marzeniach tonę. Już powoli skręca mnie, coś się ze mną dzieje. Już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę. Wszystko we mnie minęło, wymarło, błagam się, nie dbale. Nagle patrzę, co za cud, błysnął we mnie płomień i znów na stacji stoisz ty na drugim peronie. Yo, yo. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie. Za minutę odjedzie, już go nie dogonię. W tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką. Czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Tak zostałem na stacji na drugim peronie. Błagam się Pośród ludzi i w marzeniach tonę. Już powoli skręca mnie, coś się ze mną dzieje. Już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę. Wszystko we mnie minęło, wymarło, błagam się, niedbale. Nagle patrzę, co za cud, błysnął we mnie płomień i znów na stacji stoisz ty na drugim peronie. Yo, yo. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie. Za minutę odjedzie, już go nie wydogonię. W tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką. Czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Tak zostałem na stacji na drugim peronie. Błagam się pośród ludzi i w marzeniach tonę. Już powoli skręca mnie, coś się ze mną dzieje. Już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę. Wszystko we mnie minęło, wymarło, błagam się, niedbale. Nagle patrzę, co za cud, błysnął we mnie płomień i znów na stacji stoisz ty na drugim peronie. Yo, yo. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie. Za minutę odjedzie, już go nie wydogonię. W tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką. Czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Tak zostałem na stacji na drugim peronie. Błagam się pośród ludzi i w marzeniach tonę. Już powoli skręca mnie, coś się ze mną dzieje. Już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę. Wszystko we mnie minęło, wymarło, błagam się, niedbale. Nagle patrzę, co za cud, błysnął we mnie płomień i znów na stacji stoisz ty na drugim peronie. Yo, yo.